Do Sądu Okręgowego w Świdnicy wpłynął już akt oskarżenia przeciwko dwóm byłym policjantom z komisariatu numer pięć w Wałbrzychu w sprawie śmiertelnego pobicia w trakcie pełnienia służby. Przypomnijmy, do zdarzenia doszło dziewiątego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku w Wałbrzychu. Pokrzywdzony trzydziestopięciolatek, mieszkaniec dzielnicy Biały Kamień Piotr G. w godzinach popołudniowych został zatrzymany przez dwóch funkcjonariuszy policji z komisariatu piątego jako sprawca wykroczenia. Niestety według ustaleń prokuratury nie skończyło się tylko na mandacie karnym, mężczyzna został przed wypuszczeniem brutalnie pobity. Po kilku godzinach zmarł.
Jak wynika z sekcji zwłok, przyczyną zgonu pokrzywdzonego było między innymi pęknięcie dwóch żeber i y, pęknięcie śledziony, które spowodowały krwotok wewnętrzny. W wyniku tych obrażeń, tak jak wcześniej stwierdziłem, pokrzywdzony zmarł. W związku z tym zdarzeniem funkcjonariuszom policji zostały przedstawione zarzuty pobicia ze skutkiem śmiertelnym, przekroczenia uprawnień, a także niedopełnienia obowiązku polegającego na sporządzeniu protokołu z zatrzymania pokrzywdzonego. Funkcjonariusze ci nie przyznali się do popełnienia zarzucanych im czynów i skorzystali z prawa do odmowy składania wyjaśnień.
Prokuratorzy uznali jednak, że zgromadzony materiał dowodowy jest na tyle mocny, że skierowali już akt oskarżenia do sądu. Oskarżeni w lutym tego roku zostali zwolnieni ze służby. Teraz grozi im od roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności.